Witam wszystkich z tej strony Marcin, zapraszam was do obejrzenia kolejnego filmiku, tym razem meczyk na Wasteland. I słuchajcie, mam kilka meczyków nagranych z Modern Warfare dwa. Po obejrzeniu okazało się, że żaden z nich nie ma dźwięku z gry. Niestety miałem jakieś lipne ustawienia w konsoli, no i lipa. Dlatego też nagrywam ten filmik już z dźwiękiem powinien być. I już tutaj ostrzegam, że następne filmiki będą prawdopodobnie właśnie bez dźwięku z gry. No, spróbuję coś tam, jakieś komentarze dorzucić albo jakąś muzyczkę. Kurde, no szkoda, bo naprawdę całkiem nieźle mi się grało. Bardzo fajne wyniki, w tym na przykład Tactical Nuke, a tutaj lipa wyszła z tego, tak więc no szkoda, szkoda straszna. No ale cóż, zdarza się, jak to mówią. Dobra, pierwszego misiaczka mamy. Zobaczmy, szukajmy dalej. Szukajmy dalej, tutaj jest większość wiary. Po tej mańce. Nie wiem, czy takie śmiganie tutaj środeczkiem tak jest. Jest e, dobre. Chyba, chyba tutaj w ogóle wszyscy się zbunkrowali w tymże pomieszczonku, chociaż mogę się mylić. Okej. Okay. Są same misiaki. Dobra, rzućmy tam małe co nieco, może się uda. No ktoś tam jest, ale dobra, spróbujmy może pierw tym spierdzielić kogo, komuś żywot. Dwóch może wpadnie. Jest dwóch. Teraz już wystarczy walnąć może gdzieś tutaj. Dobra, na razie się wycofam, bo nie chciałbym jakiś przypadkowy, randomowy e, fr- frag, żeby mi wpadł i to mój. Na mnie. Dobra. Wszyscy siedzą nadal e, w tym pomieszczonku. Oj, tam gdzieś snajper napierdziela, za chwilę ktoś mi go zgarnie. Chyba Harrier już mi go zgarnął. Jest następna osóbka. Dobra, jest helikopter, ale jeszcze nie będę go używał, bo widzę, że oni wszyscy są na zewnątrz. Więc e, helikopter, znaczy, powinien robić swoje. Dobra, jest następny misiaczek. Tak więc, no kurde, no szkoda. Wow!
Ej, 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 tak? Nie wolno tak. Dobra, zróbmy, zróbmy zadymę, bo wszyscy są na zewnątrz. Oni w ogóle nawet się nie przejmowali tym, że, że coś tam lata w powietrzu, więc e, zróbmy to, co lubimy. Czyli rzeźnie. Oni cały czas się respią w tym samym miejscu, co nie będzie dobrze im wróżyło. Nie wiem, dlaczego ten helik ucieka od, z tamtej strony. No dalej, strzelaj, że. No Boże, jeden zobaczy, no co za ciećwierzb, no. Mi steruje tym helikiem. Chyba się res wymienił, tak jest. Nie ucieka się przede mną. Ale rzeźnia, słuchajcie. Nie ogarniają chłopaki. Nabijemy sobie trochę fragów. <laughs> O Boże, jedyny. Co to miało być w ogóle z ich strony? Bum. I wiem, że ten koleś tu czeka tylko. Pożycz na chwilę. <laughs> Tak mniej więcej wyglądała rzeź niewiniątek, słuchajcie. Nie wiem, co to miało być z ich strony, ale chłopaki się nie popisali, jeżeli chodzi o inteligencję. Tym bardziej, że to już końcówka meczu jest. Zobaczcie, jeden jeszcze do tego wpadnie frag, drugi, trzeci z Harriera. No i... Wow! Albo mi się wydawało, albo tam kogoś widziałem. Dobra, jeszcze jeden mój. Dobra, nie będziemy się tam pchać. Ostatni frag. No i tak się wbiło czterdzieści jeden do zera, no słuchajcie. Dziękuję. Namaste, jak to mówią Hindusi. Za wpierdzielenie mi takiego wyniku. Masakra, słuchajcie, masakra. Dobra, to by było na tyle, tak więc następne filmiki, e, właśnie coś takiego będzie. Znaczy nie coś takiego, tylko że pojawią się z Modern Warfare dwa, ale pojawią się one bez dźwięków samej gry. Jest komentarz, może dorzucę jakąś po prostu muzyczkę, e, bo kilka jest bardzo fajnych, więc to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.